Słyszeliśmy wszyscy apel papieża Franciszka w ubiegłą niedzielę, zaniepokojonego wydarzeniami na Bliskim Wschodzie, a zwłaszcza w Syrii, apelującego o pokój, o solidarność z tymi, którzy zabiegają o pokój w tamtej szerokości geograficznej, o współczucie tym wszystkim, którzy zostali dotknięci tymi wydarzeniami wojennymi, a dotknięta w sposób szczególny została Syria. Ludzie niewinni giną i to w setkach tysięcy. Jesteśmy tym wszyscy zaniepokojeni i solidaryzujemy się z tymi głosami, a zwłaszcza z głosem papieża, ażeby w końcu zwyciężyła droga dialogu, porozumienia, pewnych ustępstw z jednej i z drugiej strony i doprowadzenia do tego, ażeby tam zaistniał upragniony pokój, który przecież jest na ustach ludów tamtej szerokości geograficznej od tysiącleci. Pozdrowienie przecież codzienne jest, jak w języku hebrajskim brzmi shalom, a w arabskim salam. Niechby ono stało się nie tylko pragnieniem i formalnością, czyli sloganem, ale rzeczywistością tak bardzo upragnione przez wszystkie ludy i narody. My, na miarę naszych możliwości, poprzez modlitwę, jaką zarządziliśmy w archidiecezji gnieźnieńskiej, i post, i solidarność ludzką w jakiejkolwiek innej formie, z wyjątkiem odwoływania się do siły, właśnie wyrażamy tę, to nasze zatroskanie i wolę przyczynienia się do zaistnienia tam pokoju, który jest pragnieniem nas wszystkich, a zwłaszcza tych ludzi, którzy doznają bezpośrednio cierpienia i śmierci.